Siemano, długo zastanawiałem się nad właśnie tym materiałem. Naprawdę bardzo długo, chyba miesiąc, jak nie lepiej, jak 2 miesiące, chyba tak mi się wydaje. Ponieważ ten właśnie film na kanale będzie najdziwniejszym odcinkiem, który chyba może być. Odcinki, może nie odcinki, ale urywki w tym filmie, w którym właśnie się teraz będziecie oglądać, za chwilę was przepuszczę do dalszej części, to naprawdę chyba z 2 miesiące nagrywałem te urywki. Czy to jadłem, czy to robiłem trening, tam jakiś tam swój. Naprawdę od groma tego było. A dlaczego? Vlogi były tak rzadko, że naprawdę nie wiedziałem, co już robić, co nagrywać. A wiesz, że na kanale tylko rządzi Minecraft, live streamy i właśnie odcinki z tych vlogów. No i trochę tam pisaliście, że tak naprawdę pokazuję swoje prywatne życie. Trochę tak, ponieważ no nie ma za bardzo co robić, bo żeby gdzieś pojechać, to ciężko tak trochę w tych czasach, w czasach tej pandemii. Nie mówię się tylko oszukiwać. Na pewno za 2-3 lata, może za 5, za 10 lat, może powrócę kiedyś na YouTube, na swoim kanale do tego właśnie filmu i naprawdę chyba będę wspominał, jak to było, żeby będzie trzeba nosić te maski na mordce, żeby po prostu być odpornym na to wszystko. No to jest naprawdę trochę dziwne w tych czasach, ale to, co nas nastało, to musi być, co nie? Więc no, ja chyba nic nie mam innego do powiedzenia, więc no, grubo zastanawiałem się nad tym filmem, ale no cóż, skoro odcinek się was podoba, widzicie co zostawić, czyli łapeczkę w górę, skomentujcie odcinek dla komentarzy i jesteś nową osobą na kanale, zasubuj już ten kanał już teraz, aby nie pominąć żadnego materiału bądź live streamów i wbijajcie na moje wszystkie social media podane poniżej. A ja lecę coś kombinować, coś kombinować. No nie będę wam mówił mojego projektu. Ci, co są na Discordzie, na stronie www, to wiedzą, o co chodzi. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Miłego oglądania.
Godzina 5:40, a ja nagrałem sobie, słuchajcie, odcinek i ostatnio na live tak naprawdę miałem ogarnięte sobie w sobotę, tak, w sobotę miałem ogarnięte sobie dwa live'y, czyli w południe miałem ogarnięte sobie live'a z Minecrafta i miałem ogarnięte sobie też live'a z The Foresta. I tak mi się wydaje, że The Forest tak słabo wyszedł na tym live'ie, ale za to Minecraft był tutaj genialny po prostu i wyszedł naprawdę elegancko, dlatego mi się wydaje, że właśnie tutaj Minecraft przejmie bardziej kanał. Ale tutaj coś jeszcze wam pokażę. Odcinek, słuchajcie, zmontowany, nie zmontowany, tylko nagrany, pozostanie mi tutaj zmontować. I fajnie byłoby do 8 rana się wrobić z tym, żeby do 8 rana film się wysłał, ponieważ do 8 rana mam tylko internet bez limitu. A tak to muszę mieć z limitem, kurwo. A tutaj mogę wam tak zaprezentować tak na szybciocha. Tutaj akurat scenę, jaka będzie na live'ach obowiązywać, taka fajna scenka. Tutaj chyba w OBS-ie wam nie zdążę wam tego szybciutko pokazać, ale też wam tak szybko pokażę, o ile OBS się włączy. Dobra, tam się włączył na drugim ekranie. Dobra. I tutaj test 1. O, proszę bardzo, proszę bardzo. Jak to będzie fajnie wyglądało. Tylko jeszcze nie do końca, bo tutaj jeszcze muszę zrobić takie fajne rameczki. Ale zobaczymy potem. Tak, i nagrywam to telefonem, bo telefon to jest najlepsze wyjście, póki teraz mogę. Hehe. Trochę teraz skłodniałem, dlatego sobie ogarnę mądre snaka. Tak na poranek, bo jest 5:40. Zgasiłem fajnie światło w pokoju. Tylko LED zostawiłem, a światło sobie zostawiłem. Potem sobie tylko światło sobie tam świeci takie LEDowe koło telewizora, ale to tam mniejsza. I patrzcie, jak to fajnie tutaj wygląda w OBS-ie. Fajnie to tak wygląda. Scena o taka o sobie. I w tle fotel sobie LEDowy tutaj świeci, mruga sobie fajnie, elegancko. No i taki klimat właśnie się tak czuć. Mi się wydaje, że taki klimat na live'ach będzie zarobicie właśnie w garażu i wam pokażę tak mniej więcej, na czym polegają moje ćwiczenia, czyli dipy, pompki, podciągania się i na czym ja to w ogóle robię i tak dalej. Tak mniej więcej wam pokażę. Akurat z podciąganiami jest coś takiego, że tą klapę po prostu opuszczam i potem tam jest do złapania się taki próg, jakby tak, taki parapet jakby i się można się pociągnąć. To jest takie akurat spoko. Tylko wiem, że lepsze byłyby te właśnie te rurki do ćwiczeń i tak dalej. Całego garażu wam nie pokażę, ale pokażę wam taką część tutaj właśnie, tam gdzie widzicie właśnie mniej więcej Mój rower, jakieś tam płyty i stojak do podciągania się oraz troszeczkę ciężarków, które brat mi dał, bo ich sam nie używa, a ja za to sobie ćwiczę tutaj w garażu. Tak, kilka minut codziennie, coś takiego tak robię. No i może kiedyś wam pokażę tak dokładnie mój trening taki całkowicie, bo chcę sobie zrobić taki challenge, żeby tak 30 dni codziennie, żeby 30 dni, żeby codziennie przez miesiąc ćwiczyć przez godzinę. No, to nie jest chyba jakiś wow, ale zawsze coś już będzie i będzie widać tam różnicę, więc no, pokażę wam maksymalną ilość dipów, ile mogę zrobić. I może pompek, zobaczymy, jak to z pompkami wyjdzie. Najpierw dipy. Obraz może być lekko zamazany, dlatego że z przodu aparat mam zawsze brudny, więc no mam nadzieję, że dużej różnicy nie widać. Na kolejny raz sobie wyczyszczę, ale tak dokładnie, słuchajcie, mówiąc, to każdy chyba zaczynał od zera. Ja zaczynam właśnie od tego, co mam w garażu i wam pokażę maksymalną ilość dipów. Zobaczymy, jak to będzie widać na nagraniu. Jak źle, to zmienię perspektywę. Jeden dip wystarczy jak na razie. Niby coś widać, ale to jest za mało. Bo mogę czasem oszukiwać i pomagać sobie nogami o ziemię, dlatego chcę tak, abyście widzieli mnie od pasa w dół, coś takiego, żebyście widzieli, że jednak nie oszukuję i mam nogi tak u góry podwieszone. Więc no, trochę wam zmienię perspektywę. Nie jest przebojowo, ale już widać i będzie różnica taka, iż, że będziecie widzieć, że jednak mam nogi u góry i nawet teraz widać, że nie prostuję nóg i nie kładę o ziemię. Dlatego mi się wydaje, że w taki sposób może być idealnie. Co jest, Rex? No nie mogę ciebie spuścić. No wybacz, no nie mogę. Byłeś wczoraj spuszczony, dzisiaj nie. Może wieczorem cię spuszczę na chwilę, ale jak na razie nie. Dobrze, mordeczko? Tak? Tak? Niestety musi być na łańcuchu, bo tutaj nie ma innego wyjścia.
Nie ma innego wyjścia, nie ma miejsca, żeby gdzieś go spuścić. A ja idę do mojego autka, które jest tam gdzieś. <laughs> Idę sobie do tego autka. Sobie wsiądę na autko. Za chwilę zobaczycie. Bingo. Wchodzimy. Zapachy są, wszystko jest. I pokażę wam, jak ładnie silnik mruczy. Brum, brum, brum robi. Patrzcie na to. Raz. Sprzęgło. I zapłon. Mamy. To wyłączę. I uwaga. Bingo, działa. A tam mi spadło od powieszenia. Jak to tutaj powiedzieć? Chyba tak, nie? Tak czy nie? Tak. No i bingo. Powiesić i radyjko. Włączamy, minuta, zanim teraz to radio się włączy. Uwierzcie. Dobra. Jedynkę za chwilę wrzucę. <laughs> Ręczny spuszczę za chwilę. Nie mogę się doczekać, kiedy będę miał nowe autko, naprawdę. Bo to już mnie męczy, ale nigdy. Dawajcie ostatnie pierwszego autka. Nie wiem, czy ja będę to sprzedawał. Może tak, ale jeszcze nie wiem. <laughs> Zobaczymy, co czas pokaże, kiedy przyjdzie nowe autko. Pozdrawiam. No nie. Ja mam teraz jechać. Kaptur na głowę. <laughs> Chronić telefon, żeby nie smógł za bardzo. I ta autka. <laughs> Lepszej pogody by się nie można tutaj trafić. Otwarty, otwarty. Chociaż jakiś plus. Dobra. Okej. Ogarnąć i jedymy. A głównie jadę tylko po babcię. I potem będę dalej robił swoje pierdołki. No i trochę... No dobra, nieważne. I trochę spędzić czas z rodziną, ale dobra. Cii.
Wiem, że to tak trochę nieładnie wcinać sobie podczas odcinka, ale mogę wam powiedzieć, że ten vlog jest najbardziej pokręconym materiałem na tym kanale. Bo urywki mam nagrane chyba z miesiąca, dlatego tak długo nie było vlogów. I oczywiście dlatego, że jeszcze nie mam pomysłów na odcinki. Ale, no cóż, oglądajcie dalej. Nie wiem, czy wam coś nagram z mojego treningu, czy nagram, czy nie nagram, ale staram się, żeby codziennie chociaż troszeczkę poćwiczyć z pół godzinki, aby formę sobie wyrobić i tak dalej. Mimo tego, że mam tam swój serwerek MC, już tam stoi, gracze grają, aktualizacje czekają, ale wszędzie nie dam rady być, więc no wszystko musi znaleźć swój czas. I wielkie dzięki, że napisaliście w odcinku z czytania komentarzy, jakie serie lubicie, a jakie nie lubicie. Za to wiem, że jakie serie, jakie filmiki mogą być najczęściej, a które mogą być bardzo rzadko, więc no to jest akurat spoko z waszej strony. Fajnie, że mi to napisaliście, a ja teraz, słuchajcie, się zabiorę za przebranie się i wystrój sportowy trochę, mimo tego, że idzie zima, a w garażu to raczej nic mi się nie stanie i zabieram się za trening. Coś muszę wam pokażę, jaka wygląda moja forma po 4 dniach nie ćwiczenia. Przestałem robić przez 4 dni trening, bo nie było czasu. No a ja muszę to teraz nadrobić. <laughs> Dobra, może wam coś pokażę. Niestety nie mam innego tutaj miejsca na ćwiczenia i nie widzicie mojej głowy, ale za to widzicie część Sam jestem ciekawy, ile zrobię tipów właśnie na tych moich stojakach. Nie wiem, jak ja to mogę nazwać. Drążki? Chyba nie. Prędzej bym to powiedział, że stojak do ćwiczeń. Tak, to inaczej mogę nazwać. No i ogarnąłem troszeczkę z tyłu bajzel, bo w garażu są rupiecie, więc no nie chciałbym, aby brzydko to wyglądało, więc no jedynie pójdę tutaj jakieś widzicie, ale to tam mniejsza z tym, więc no nie będziecie widzieć akurat mojej głowy, bo nie mam innego miejsca do nagrywania, ale żeby ten vlog jakoś wyglądał w końcu i jakiś sukcesem się zakończył, to jestem ciekawy, ile zrobię tipów. Jestem trochę rozgrzany, więc jest ok, więc nam policzcie sami, ile zrobię tipów. Mam nadzieję, że chociaż z 15 będzie, bo 4 dni nie ćwiczyłem. No to co, zaczynam.
20. Jesteście ciekawi pewnie, w którym momencie poczułem tak jakby zmęczenie. Mogę wam powiedzieć, że zmęczenie poczułem, że już będzie mi brakowało sił przy 16, 17 powtórzeniu. Jak robiłem 16, a po 17 powtórzenie. Dlatego już poczułem, że 20 to chyba jest maksymalnie. Chyba tak to wyglądało. No ale 20 jest progres, bo kiedyś robiłem tylko 10, a po 14. Pamiętam, że jeszcze na live robiłem chyba z 14, mi się wydaje, maksymalnie zrobiłem. A ja chciałem 30 walnąć na live, chciałem koksem być. A to się tak nie da. Trzeba codziennie przynajmniej ćwiczyć i jeść na masę. Powiem wam, że kiedyś ważyłem 50 kg, ale teraz ważę już 60 kg, ponieważ zacząłem więcej jeść i staram się to 60 kg utrzymywać. Może kiedyś zwiększę wagę, ale póki co chcę utrzymać się na 60. Dobra. Jak widać, zrobiłem 20 dipów. Chwilę z wami pogadałem i zobaczymy, ile teraz zrobię tych dipów. Do dzieła. 9. 10 bym zrobił już na siłę, jakbym chciał. Więc 29, no prawie 30. Nie jest źle, jest dobrze wam powiem. Jest git. Ale bym pokazał wam teraz coś innego. Ale muszę to sam spróbować najpierw, więc no. Powiem wam, że chwila przerwy w nagrywce i zobaczymy, co dalej mi się uda. Trochę się rozgrzeję, pompeczki sobie zrobię, zobaczymy, co będzie dalej. Ciekawy jestem, jak ten vlog w ogóle wyszedł. A jak długo trwa. Jeśli obejrzeliście do końca, napiszcie komentarz. To będziecie koksami.
Powiem wam, że w ogóle nie jest za ciekawie ćwiczyć w takiej formie, jak tutaj teraz jest. Na betonie i tak dalej. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. Ale to tylko pompki, więc no będzie chyba dobrze. Zobaczymy, ile maksymalną ilość pompek zrobię. Najpierw zrobię zwykłe, a później zrobię parę wojskowych. Ciekaw jestem, czy dołam i dam radę. Potem jeszcze zrobię podciągnięcia. Ale czy pociągnięcia wam pokażę? Nie wiem. Dobra. Pompki, czas start. Nie będzie profesjonalnie, ponieważ można powiedzieć, że to jest zbyt mało miejsca, ale zobaczymy. Możecie liczyć. Kurde. 21. No upartego może będę radę więcej. Ale serio. Już bym padł. Już bym padł. Okej, dobra. Czyli walnę teraz wojskowe pompeczki. Zobaczymy, ile sztuk uda mi się to zrobić, czyli pompka z klaśnięciem. I potem zrobię jeszcze sobie brzuszki i pociągnięcia. A bicki to sobie tutaj napompuję trochę. Tymi tutaj oto właśnie sprzętem. Tylko że tego wam nie pokażę. To wam pokażę już w kolejnym odcinku. Dlatego lecę z pompkami z klaśnięciem. Ciekawe, czy to będzie w ogóle widoczne na nagraniu. Bo to jest ciurowe miejsce, jak wspomniałem wcześniej. Ale okej, zobaczymy. Trzy. <laughs> Trzy. Okej. <laughs> No dobra. Nie przyłożyłem się do pompek z klaśnięciem zbyt dobrze. Ale jest plus, jest plus, bo przynajmniej mogę się wybić i klasnąć. Jest okej. Czyli teraz sobie jeszcze zrobię sobie brzuszki, pociągnięcia i kończę ten trening na dzisiaj. Ale formę czuję, jest lepiej. Widzimy się później, może nie, już.